Odbywanie kary odbywa się jednak w strasznych warunkach, w warunkach, w których ludzie się nie resocjalizują, a to znaczy tyle, że wrócą do społeczeństwa jako gorsi ludzie i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo jest tematów, mam nadzieję, że ja je tutaj dotknęłam, na które nie tylko trzeba sobie odpowiedzieć, czy jesteśmy w stanie coś zrobić, ale po prostu zacząć działać. I przestać myśleć o zbrodniach jako o sytuacji, która nas nie dotyczy, po prostu, która dotyczy kogoś z boku, za ścianą. Nie, ona dotyczy nas, bo jak przyjrzymy się tym zbrodniom i jak się Państwo pewnie przyjrzycie zabójstwom, zbrodniom z Waszego regionu, bo przecież takie rzeczy się dzieją niestety w Polsce, to i staniecie przed lustrem i tylko sobie będziecie mogli powiedzieć, czy mogłem coś zrobić, to naprawdę bardzo często może się okazać, że bijąc się w pierś, znajdziemy w sobie winę.